Cześć! Dziś bierzemy na warsztat metal, o którym praktycznie nikt nie mówi. Nie złoto, nie srebro, tylko platynę. Mimo że jest rzadsza niż oba te metale, większość ludzi kompletnie ją ignoruje. A szkoda, bo jej historia, zastosowanie i potencjał inwestycyjny są naprawdę ogromne. W tym materiale dowiesz się, czym właściwie jest platyna, skąd się bierze i dlaczego jest tak rzadka, kto ją skupuje i do czego jest potrzebna, dlaczego jej cena czasem wystrzela, a czasem tonie, w jaki sposób możesz w nią inwestować i najważniejsze, czy warto? Czym jest platyna? Platyna to metal szlachetny, bardzo odporny na korozję. Rzadszy od złota, srebra i palladu. W naturze występuje w naprawdę minimalnych ilościach. Co ciekawe, przez wiele wieków uważano ją za bezwartościowy złom. Hiszpanie w Ameryce Południowej w szesnastym wieku znajdowali ją w rzekach razem ze złotem i wyrzucali, bo była twardsza i przeszkadzała w obróbce złota. Dopiero w dziewiętnastym wieku zaczęto doceniać jej unikalne właściwości. Dlaczego platyna jest taka rzadka? Największe wydobycie pochodzi z dwóch miejsc. R P A ponad siedemdziesiąt procent światowej produkcji. Rosja około dziesięć procent. Reszta to zaledwie margines. Zimbabwe, Kanada, U S A. I teraz najlepsze. Platyny nie wydobywa się głównie dla platyny. Zwykle jest produktem ubocznym przy wydobyciu niklu i miedzi. To oznacza, że jej podaż nie może szybko rosnąć, nawet jeśli cena idzie do góry. Kopalnie nie mogą po prostu wydobywać więcej, bo nie mają jak. Do czego używa się platyny? Platyna ma ogromne zastosowanie w pierwsze, motoryzacji, katalizatory. Największy udział w popycie. Platyna oczyszcza spaliny i redukuje szkodliwe związki. Kiedyś była standardem, później zastąpił ją pallad, ale teraz znowu wraca. Dlaczego? Bo pallad jest droższy i mniej dostępny. Firmy wracają do platyny, żeby ciąć koszty. Drugi. Przemysł chemiczny i naftowy. Platyna jest katalizatorem w produkcji wielu ważnych związków chemicznych i paliw. Trzeci. Medycyna. Leczenie nowotworów, na przykład cisplatyna, sprzęt chirurgiczny, implanty. Czwarty. Biżuteria. Kiedyś hit rynku, szczególnie w Japonii. Później zainteresowanie spadło, ale nadal ma swoich wiernych fanów. Dlaczego cena platyny tak skacze? Platyna jest bardzo zmienna, bardziej niż złoto i srebro. Na cenę wpływa kondycja przemysłu, bo większość popytu to produkcja, zmiany technologiczne w motoryzacji, problemy kopalń w R P A, częste strajki, braki prądu. Sytuacja w Rosji, kurs dolara, spekulacje na rynkach surowcowych. Największe wzrosty są wtedy, gdy łączą się dwie rzeczy. Popyt przemysłowy rośnie, a podaż stoi w miejscu. Wtedy cena potrafi iść naprawdę mocno do góry.
Jak inwestować w platynę? Masz trzy główne drogi. Pierwszy. Fizyczna platyna, sztabki i monety. Plusy. Masz metal realnie u siebie, brak ryzyka kontraktu czy E T F. Łatwa kontrola. Minusy. Bardzo szerokie spready, różnica między kupnem a sprzedażą. Płynność. Mniejsza niż przy złocie i srebrze, dostępność ograniczona. Drugi. E T F na platynę. Plusy. Wygodne, szybkie, brak problemów ze sprzedażą. Minusy. Nie masz fizycznego metalu, opłaty, ryzyko przechowywania w funduszu. Trzeci. Kontrakty terminowe, futures. To opcja dla osób z doświadczeniem. Duże ryzyko, duża dźwignia, możliwość naprawdę dużych strat. Nie polecam początkującym. Czy platyna jest dobrą inwestycją? To zależy od strategii. Jeśli grasz długoterminowo i liczysz na odbicie przemysłu, może być ciekawa. Jeśli szukasz metalu, który jest rzadki i ma potencjał, też spoko. Jeśli chcesz absolutnie bezpiecznej przystani, lepsze będzie złoto. Jeśli zależy Ci na płynności i niskich kosztach kupna ukośnik sprzedaży, lepiej wybrać srebro. Platyna jest czymś pomiędzy. Metal szlachetny, ale silnie związany z cyklem gospodarczym. Podsumowanie. Platyna to metal. Ekstremalnie rzadki, mocno przemysłowy, zależny od sytuacji w R P A, z dużym potencjałem, ale też ryzykiem. Jeśli chcesz zdywersyfikować portfel metalami, warto rozważyć mały procent w platynie, ale z głową, nie impulsywnie. Jeżeli film się spodobał, zostaw suba.